Wysiadać. Nara. Wiedziałam. Witam was chlebem i solą i alkoholem. Żeby was u nas w naszym domku tego nie zabrakło.
A nie będziemy
Sól z KFC.
Nie. Tak, proszę sobie posolić.
Ja pierdzielę, ten nagrywa.
Proszę.
Cieszycie się? Cieszycie się.
Chlebek i sól na powitanie.
Ej, czemu wy tak daleko się wyprowadziliście?
Chleb, sól z pieprzem.
To jest pieprz.
Proszę bardzo, sobie posolić sobie troszkę.
O nie, to jest sól, to jest
No ma każdy swoją.
Ja mam sól. A tam. Daj mi trochę tej swojej.
Ja mam sól.
Dobra, to daj soli.
Uwaga.
Dobra, całego nie musicie.
To jest wódka czy woda? Wódka prawdziwa?
A w Holandii jest dosyć wody.
Proszę Maciek.
A to co to jest?
No to jest dla was.
No, to kogo przez próg?
Proszę, Piotrek.
Kogo przez próg trzeba przenieść?
Ej, co to takie?
Ludzie, jak tu się można połapać tych...
Weź Adam, możesz już wziąć ten. Hello?
Dzień dobry. Wszyscy gotowi?
A i ten już robi tę relację, tak?
Wszyscy gotowi?
Można zaczynać.
Więc zaczynamy nasz program.
Co tam masz?
Z tego?
Kanapki?
Nie będę musiał.
O kurde. Jeszcze 5 minut.
To jest pod Amsterdamem praktycznie.
Co?
O, stojaki się nie zdążyły pomalować.
I mają szopkie. No i git.
Wszystko wzięliście?
Ciuchów tam.
Oliwier, podobają ci się tulipany?
Halo?
Podobają ci się tulipany?
Ładne tulipanki?
Nie.
Halo?
Kiedy będą kanapki?
Ty jesteś czarny tulipan.
O właśnie.
Ale kozak.
Ile
W jakiej się znajdujemy? Miejsce?
Rotterdam.
Kauken coś tam.
Kauken coś tam.
Kaukenhof.
Tak?
No chyba tak.
Proszę panią, w jakim miejscu się pani znajduje w tym momencie?
Kaukenhof.
No nie. Nagrałem nie drugą stroną.
Yeah. Why you calling at 11:30 when you only wanna do me dirty? But I hit right back 'cause you got that, yeah. Why you always wanna act like lovers, but you never wanna be each other's? I say don't look back, but I go right back.
Jak to działa? O, nagrywa się. Ja wpadnę. To się nie skończy dobrze.
Ej, buja się, buja się. Tak. No zobacz, buja się cała.
Nie, wpadnę.
No, niestety już.
Już mi się teraz trzęsą nogi.
Co, trzęsie się?
Tak, nie ja się trzęsę.
No idź dalej.
Chodź.
Maciek, im dalej, tym się bardziej buja, mówię ci.
No przecież nie przesadzaj, no taką małą, małą nóżkę, no idź.
Ja pitole. No dobra, ale zesrałem się.
Nie wszystko na filmiku.
Nee, dat is waar.
En zo.
Ja.
En bij ons is heel vaak met die acties, als ze helemaal afgelopen waren of ze hadden over, dat gewoon bij ons stonden en dat gewoon mee mochten pakken.
Zjedz do końca.
Dus
Halo, zjedz do końca.
Krijg je het gewoon mee als het overblijft.
Bo ci wyleci lód z buzi.
Ja, en persoonlijk, als ik iemand zie die wil graag wil, denk ik, ja, neem maar gewoon mee.
No, go, bo się udławi.
Ej, zjedz, Oliwier.
Ja, dus Eigenlijk zeg je hiermee die mooie speciale
Niam, niam.
Zjadłeś?
die wij hebben meegegapt bij die groothandel, die stonden er gewoon mee te nemen.
Halo, Oli.
Zjadłeś?
Ja, in mijn mening wel. Ja, want meestal als de,
Zjadłeś? Oliwier, zjedz.
Maar ja, soms wel ergens wel.
Pieter, powiedz, co się dzieje. Wykupiliśmy sobie kółeczko i sobie chcieliśmy na nim pobyć i pisało, że będzie 10 do 15 minut. A wyszliśmy o
13:50 coś?
13, czekaj, będzie widać? 13:57. A jest 14:20 i <laughs> nadal się kręcimy.
No.
Help. Dziecko.
O, no i teraz jest.
No, teraz dedykacja.
O, to z dedykacją dla dziadka Cześka, holenderska Tereska Werner.
Takim autobusem
Krzysiek, będziesz tłumaczyć, bo tutaj nie...
Nie skacz, nie skacz, proszę, nie skacz.
Kurde, to nie Lamborghini pojechałem. Schody jednak. Nie, to szkoda, lepiej było z jeziorami chodzić.
Da werde ich hier vorne sitzen und habe ich noch jemand eine Vater mit einem Kind und dann können wir später natürlich, wie sagt man das, rotieren. Bitte bleiben Sie alle sitzen, dann können Sie Ihre Mitpassagiere, haben alle die Angelegenheit. Ich hoffe, dass Sie fertig sind. Ich bin noch nicht ganz fertig.
To teraz zjeżdżamy do wody.
No.
We also have two others. Are you ready? Big splash or small splash? Groß oder kleines Splash? Groot of kleines splash?
Big.
Big splash. Okay, sit down. Okay, enjoy. Viel Spaß.
To dobrze. Tylko raz będzie.
Wszyscy nagrywają. A tu zaraz kapcia złapie.
No to możemy wracać.
Za pierwszym razem, pierwszy raz przesrany.
Ale aż na powietrze.
Ej, zielone chyba działa, czy nie?
Jeszcze nie.
Raz na młot.
Co?
Jeszcze raz na młot?
Nie, Adam nie.
Nie wiem, zobaczymy.
Adam nie chce, widać.
Zobaczymy.
Dilano, Dilanio, Panenio.
Ej, ja się trzymam tego. Co ty robisz?
No to pryska! Ej, to jest...
Pojebane, bo
Ja myślałem, że taki styl.
O, tak lepiej. Mati lata.
O, kurde.
Jak nic będzie ciepło.
A? Kurwa, znowu to samo. Znowu tak!
Are you ready for takeoff?
No, I'm not ready for nothing! No! No! Ja.
In heaven, next up.
Obsrany jest. O, tam śmieje w ogóle.
Ale skrzypi, ja... O No! Czemu ja się na to zgodziłem drugi raz?
Wow!
Ja... Stary! Ty kurwa, jak się... Gdzie jest moja czapka?
No, a teraz my do przodu lecimy. Ale patrz, jak fajnie. Skup się teraz, chociaż
Ja Szkoda, że nie mam kamerki, by to o wiele lepiej
O, patrz, kurwa, co się dzieje teraz, nie?
O,
Najgorsza druga tura, pierwsza jest łatwiejsza. No jedźmy już.
Już chcę na dół, już chcę zejść, już niech się to skończy, tam dwa razy.
Więcej nie trzeba.
Nagrywasz czy stopowałeś?
Cały czas nagrywam. Boję się nawet kliknąć przycisk stop.
Daj mi spokój, człowieku, żeś się k***a wybrał.
Stary, ale mi jest kurwa zimno teraz tutaj na górze. Dobra, powol, dobra, easy. Easy peasy.
Patrz teraz.
Powolutku.
Easy! It's gonna be easy!
O, ja pierdolę. O kurwa.
Wow!
O chuj.
Wow! Wow!
Ja jebie.
O, bo widzę, co się dzieje, kurwa. Nie chcę patrzeć, nie chcę,
O kurwa. O kurwa. O! O kurwa. Ja pierdolę.
Ej, Adam, jaki obsrany!
Nie! Ja pierdolę. Co to jest? O! O kurwa!
Umarłem, Boże, jestem coraz bliżej. Majkowi, święty Piotr, otwieraj bramę!
Mati jest obsrany, patrzcie to! A, ja się nie...
Jezus!
O!
Yo! Yo! Wow! Wow!
Okay. Maximum power. Here we go. Disco.
Nie, ja umarłem.
Jak to zapala!
O, już jest lepiej.
O! Koniec! O kurwa!
Boże, kurwa.